Witam serdecznie w programie Sztrykowanie na ekranie. Poprzednio mieliśmy okazję po, pooglądać, jak tworzyć dzianiny za pomocą oczek prawych. Poznaliśmy oczka prawe owijane w kierunku przeciwnym do ruchu wskazówek zegara. Dzięki takim oczkom można wykonać ścieg francuski, a także jersey, jeśli przerabiamy dzianinę na okrągło. Przypomnijmy, żeby nabrać oczka, musimy odpowiednią ilość włóczki odwinąć, następnie wykonać taką pętelkę. To jest pierwsze oczko, które nabieramy na drut. Następnie przygotowujemy odpowiednią ilość oczek i takie, taki gotowy początek robótki stanowi doskonałą bazę do tego, żeby poćwiczyć. Mam nadzieję, że trochę te oczka prawe poćwiczy, poćwiczyliście, a dziś zobaczymy, jak wykonać oczka lewe. Żeby wykonać oczka lewe, obracamy ten początek robótki i podobnie jak w przypadku oczek prawych, okręcamy włóczkę na drucie. Oczka lewe składają się z takich, z takich bulek, ale włóczk, włóczkę prowadzimy z przodu. Nie tak jak w przypadku oczek prawych z tyłu, za robótką, ale z przodu. Wkłuwamy się drutem w to miejsce i okręcamy również w kierunku przeciwnym do ruchu wskazówek zegara, czyli w taki sposób. Jeszcze raz powolutku. Wkłuwamy się i okręcamy w kierunku przeciwnym do ruchu, do ruchu wskazówek zegara. Podobnie jak w przypadku oczek prawych, możemy to zrobić drutem albo włóczką. Nie ma to znaczenia dla efektu, jaki uzyskamy. Zresztą z tym okręcaniem włóczki i z trzymaniem włóczki do tego, żeby dobrze się naciągnęła i żeby wszystkie oczka były w taki sam sposób naciągnięte, jest wiele dyskusji. Niektóre dziewiarki w ogóle nie okręcają włóczki, a jedynie nakładają ją na drut. Szczególnie dziewiarki amerykańskie i Angielki wykonują robótki w taki sposób, że praktycznie nie trzymają w ogóle włóczki, tylko za każdym razem zarzucają tą włóczkę na drut, wkłuwają się, zarzucają włóczkę. Musicie przyznać, że jest to mało ekonomiczne, ponieważ za każdym razem trzeba praktycznie puścić robótkę. Także ja no nie polecam tego specjalnie, bo nie jest to, nie przybliża nas to do, Szybkiego efektu, ale może się okazać tak, że na początek będzie to idealny sposób dla Was. Dlatego jeśli będziecie mieli problem z tym nakręcaniem, można spróbować właśnie w taki sposób sobie poradzić. Te, to, co mamy teraz na drucie, przypomina nam y, oczka prawe, jeśli je obrócimy. Dlatego możemy teraz właśnie w ten sposób, tu można przełożyć drut bez przerabiania, oczko przełożyć na prawy drut i wkłuwamy się w to oczko i okręcamy znowu przeciwnie do ruchu wskazówek zegara. Przeciwnie do ruchu wskazówek zegara. Można to również wykonać, ten, ten ruch można wykonać drucikiem. Dzięki temu, że okręcamy zawsze w kierunku przeciwnym do ruchu wskazówek zegara, wszystkie te oczka będą na drucie ułożone w takim samym kierunku i nie będziemy musieli się zastanawiać, jak też to oczko przerobić. I teraz powtórzmy, jak wykonać oczka lewe. Pamiętamy, że przy oczkach lewych włóczkę prowadzimy z przodu robótki. Owijamy ją na palcu, albo nie owijamy, jeśli taka będzie Wasza decyzja. Przekładamy pierwsze oczko bez przerabiania, a następnie wkłuwamy się. Proszę zobaczyć dokładnie, w które miejsce, w które miejsce oczka się wkłuwamy. Nie wkłuwamy się tutaj, nie wkłuwamy się tutaj, tylko dokładnie tak wkładamy drut i w kierunku przeciwnym do ruchu wskazówek zegara owijamy włóczkę. Ups, mi się to jeszcze ciągle zdarza, zwłaszcza jak gadam podczas robienia. Także wkłuwamy się, okręcamy włóczkę, wkłuwamy się tutaj w to oczko i okręcamy włóczkę. Wkłuwamy się. Ten ruch może być wykonany drucikiem, drucikiem albo włóczką, ale zawsze jest to ruch w kierunku przeciwnym do ruchu wskazówek zegara. Ja się tak upieram przy tym, że to jest w kierunku przeciwnym do ruchu wskazówek zegara. Prawda jest taka, że zawsze musi być to w tym samym kierunku, ale o tym powiemy sobie w innym programie. Wkłuwamy się w kierunku przeciwnym do ruchu wskazówek zegara.
Ta dyskusja właśnie odnośnie kierunku owijania włóczki i tego, czy trzymać włóczkę owiniętą na palcu, czy też, mm, czy też po prostu podawać ją, y, okręcać ją na drucie, sprawiła, że zaczęłam się nieco zastanawiać nad tym, jak bez obracania robótki wykonać oczko prawe. Mamy teraz zwykłe oczka prawe, czyli wkłuwamy się, okręcamy włóczkę przeciwnie do ruchu wskazówek zegara i to jest najzwyczajniejsze oczko prawe. Ale zobaczcie teraz, co się stanie, jeśli lewym drucikiem, bez obracania robótki, wkłuję się tutaj. Teraz akurat przełożę to pierwsze oczko. Wkłuję się tu i okręcę w kierunku przeciwnym do ruchu wskazówek zegara. Wkłuję się i okręcę w kierunku przeciwnym do ruchu wskazówek zegara. Czy widać, że pojawiają nam się znowu oczka prawe? A zobaczcie, że nawet nie puszczam robótki z rąk. Nie obracam jej. Dzięki temu przez cały czas widzę to, co robię na prawej stronie. Ta prawa czy lewa strona jest umowna, bo mogą być robótki wykonane lewymi oczkami na prawej stronie i prawymi na lewej. Ale tu akurat ten jersey wykonany prawymi oczkami widzimy przez cały czas. Doskonałym przykładem, jak można wykorzystać takie przerabianie oczek prawych w spak, są te dwie czapeczki, które mam tutaj. One wykonane są caluteńkie z kwadratów. Ten wzór, nazywany entrelakiem, wykonuje się albo na płasko, albo na okrągło. O tym sobie kiedyś porozmawiamy, obiecuję. Ale wykonuje się go jerseyem. Jeśli zajrzymy do środka, proszę zobaczyć, tutaj od środka widać, że są to oczka lewe, a od zewnątrz są to oczka prawe. Jeśli więc chciałabym wykonywać taki malutki kwadracik, musiałabym za każdym razem przewracać tę robótkę i wykonywać raz na prawo, raz na lewo. A dzięki temu, że oczka mogą być wykonane w spak, nie jest to konieczne. Tutaj mamy rozpoczęty taki, taki kwadracik. To akurat przełożymy i można właśnie w sposób przeciwny do ruchu wskazówek zegara przerabiać te oczka bez konieczności obracania za każdym razem. Ja może jeszcze pokażę powolutku.
Wkłuwamy się, okręcamy włóczkę i zdejmujemy oczko z drutu. Wkłuwamy się w oczko, okręcamy włóczkę i zsuwamy. Przy tym wzorze ja czasem przerabiam pierwsze oczko. To jest specyfika tego właśnie późniejszego wpinania się oczkami w to miejsce. Czasem warto mieć tam nieco ciaśniej. Jeśli bowiem przełożymy, jeśli, jeśli pozostawilibyśmy takie luźne oczka, to okazałoby się, że wpięcie kolejnego oczka jest zbyt kłopotliwe. Dlatego przerabiam to pierwsze oczko, ale w kierunku przeciwnym do ruchu wskazówek zegara. Mam nadzieję, że widać to wyraźnie. A efekt jest taki, w kierunku przeciwnym do ruchu wskazówek zegara. Teraz wracamy. To są te oczka prawe przerabiane w spak. Czyli stwierdzenie, że żeby zrobić jersey na płasko, trzeba umieć oczka prawe i lewe, nie jest do końca yy, słuszne, ponieważ wystarczy umieć oczka prawe normalnie i oczka prawe w spak. Oj, coś mi się tu... Zagadałam się z Wami i mi się włóczka rozdwaja. Właśnie miałam opowiedzieć Wam o włóczce. Jak to się dzieje, że na tych, na tych kwadracikach pojawiają się takie grubie, grube paseczki? To jest właśnie taka włóczka, która już w motku widać, że składa się z wielu kolorów, ale nie każda włóczka, którą, którą zobaczymy taką kolorową, da nam taki efekt. Żeby uzyskać e, takie paseczki, e, odcinki koloru na włóczce muszą mieć, hmm, ile to będzie, z trzydzieści centymetrów? Dzięki temu po przerobieniu utworzą nam się właśnie takie kilkurzędowe y, warstwy koloru. Ale jeśli weźmiemy inną włóczkę, mam tutaj włóczki, które doskonale nadają się do wykonania na przykład cienkich chust, te włóczki dadzą zupełnie inny efekt. Tak się składa, że mam ze sobą taką chustę. To jest chusta wykonana według wzoru Revontuli. I zobaczcie, że te pasy są długie i dosyć szerokie, bo jeśli się przyjrzeć, to tych rzędów jest tutaj znacznie więcej. Także żeby uzyskać taki efekt, takie długie, e, długie pasy, trzeba zastosować taką włóczkę, gdzie te przejścia kolorystyczne są łagodniejsze. Nie jest to taki, taki krótkie, to nie są takie krótkie trzydziestocentymetrowe paski, tylko, tylko jest to po kilkanaście lub czasem kilkadziesiąt metrów.
Mamy taką włóczkę, z której właśnie wyjdzie nam, wyjdą nam takie króciutkie paseczki, bo zobaczcie, ona, ta włóczka, uwielbiam ten moment. Zobaczcie, te właśnie przejścia kolorystyczne są takie mm, gwałtowne i te paseczki są krótkie. Także jeśli przymierzacie się do wykonania takiej dużej chusty, na pewno odradzam takie przejścia kolorystyczne, ponieważ ten efekt nie będzie widoczny. Yy, ta, żeby, żeby fajnie pokazać te kolory, można wykonać czapeczkę. Ta czapeczka, och, to jest ulubiona czapka mojej córki, także jest już troszeczkę zmechacona, ale wybaczycie mi, mam nadzieję. To jest właśnie y, czapka, która, która jest zrobiona wręcz z włóczki, gdzie te paseczki kolorystyczne mają po kilkanaście, kilkanaście centymetrów. To jest podobna włóczka, oczywiście nie na, na czapkę, ona się nadaje doskonale na y, jakieś drobne, cieniutkie, cieniutkie rzeczy, ale przy zastosowaniu odpowiedniego ściegu albo w momencie, kiedy weźmiemy taką włóczkę podwójnie, można wykonać z niej torebkę czy otulacz na telefon. Powtórzmy więc sobie, jak wykonać oczko prawe. Wkłuwamy się w oczko. Pierwsze oczko zdejmujemy z drutu. Wkłuwamy się w oczko, okręcamy włóczkę. Okręcamy włóczkę w kierunku przeciwnym do ruchu wskazówek zegara. Wkłuwamy się. Warto pamiętać o tym, żeby na początku przynajmniej patrzeć dokładnie, w które miejsce się wkłuwamy. Tutaj, jeśli się przyjrzymy, widać, jak to oczko układa się na drucie. I to właśnie w to miejsce trzeba się wkłuć, po to, żeby to oczko nam się przez przypadek nie przekręciło. Popatrzcie, jeśli wkłujemy się tu i przerobimy, może się okazać, że oczko w poprzednim rzędzie zostanie przekręcone, tak jakby skrzyżowało swoje, swoje nóżki. Jeśli zamierzamy taki efekt uzyskać, te oczka nazywają się oczkami angielskimi, jest to całkiem fajne, ale jeśli nagle pojawią nam się w środku robótki takie oczka, to może przy tej melanżowej włóczce to nie ma takiego znaczenia, ale jeśli zastosowalibyśmy przez przypadek takie oczko w gładkim jerseyu, to będzie to widać. Nie straszę, nie straszę. Tu trzeba poprawić. Zobaczcie. Tu należy się wkłuć, żeby oczko zawisło na drucie dokładnie tak samo. Proszę zobaczyć, to oczko wisi na drucie w taki sposób, że tylna nóżka, tylna, tylna pętelka yy, Układa się za drutem, w to miejsce się wkłuwamy i nowe oczko wygląda dokładnie tak samo, że ta pętelka tutaj, yy, tylna, ta lewa, układa się również za drutem. Dzięki temu cała dzianina jest wykonana równiutko i te oczka mają szansę być naprawdę piękne. Tak przerabiamy oczko prawe. Przyspieszymy trochę. <laughs> Nie, nie przyspieszajmy, bo jeszcze muszę Wam pokazać, jak zrobić oczko lewe. Trzymamy włóczkę przed drucikiem, okręcamy, wkłuwamy się dokładnie w to samo miejsce. Teraz można to pokazać od przodu. Dokładnie w to samo miejsce, w które wkłuwali, wkłuwalibyśmy się, gdyby yy, były przerabiane oczka prawe, i okręcamy w kierunku przeciwnym do ruchu wskazówek zegara. W kierunku przeciwnym do ruchu wskazówek zegara. Nie ma znaczenia, czy wykonujemy ten ruch drucikiem, czy włóczką. Ten ruch zawsze musi być w tym samym kierunku. To teraz już możemy przyspieszyć. Zbliżamy się do końca tego rzędu, który przerabiamy oczkami prawo, na, na prawo. I teraz zerknijmy jeszcze przez krótką chwilę, jak wykonać oczka prawe w spak. Wkłuwamy się tu i okręcamy włóczkę w kierunku przeciwnym do ruchu wskazówek zegara. Zobaczcie, te oczka również pojawiają się na drucie w takim samym, w takim samym układzie, jak w przypadku oczek przerabianych w tradycyjny sposób. W dzisiejszym odcinku pokazałam Państwu, jak na dwa sposoby uzyskać taki y, piękny jersey, czyli dzianinę, która z jednej strony pokazuje tylko oczka prawe, a z drugiej strony pokazuje wyłącznie oczka lewe. Te dwa sposoby możecie dostosować do swojego sposobu dziergania. Mam nadzieję, że z ich pomocą stworzycie piękne wyroby. Ćwiczcie, bo w dzianinie i w dziewiarstwie ręcznym albo w sztrykowaniu najważniejsza jest wprawa. Do zobaczenia w następnym odcinku.